Zobaczyć na wzgórzu napis Hollywood. Tutaj za drzewami. Jedna literka ma około 8 metrów wysokości, a cały napis ma ponad 30 metrów szerokości. Będziemy jeszcze bliżej, teraz tak, to robimy takie kółko i będziemy dosyć blisko tych wieżowców. A tutaj już są osiedla mieszkaniowe, tu po lewej te domki. Ale zobaczcie Państwo jedno, małe działki. Małe działki, duże domy, ponieważ no, działka tutaj jest warta miliony dolarów. Już dorosły pan Griffith w wieku dwudziestu kilku lat był korespondentem, był dziennikarzem, a pan Griffith miał jeszcze inny problem ze swoją żoną, którą zastrzelił. No po prostu nie wytrzymał i ją zastrzelił. Podobno słusznie. No nie wiem, bo to było 100 lat temu. I drugą rzeczą powiedział, że on chce ufundować obserwatorium astronomiczne. Mgła była we wrześniu, nic nie było widać.
Jesteśmy w parku Griffitha. Mamy panoramę na całe Los Angeles. Na wprost jest napis Hollywood.
Pociągami. I zapadła decyzja, że miasto musi mieć piękny dworzec. Dworzec zbudowano w 1939 roku i większość osób, która... Dworzec jest okazały. Przed dworcem jest ładny plac.
Proszę Państwa, czyli tak, tutaj... Vamos a ponernos a la presencia de Dios. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad.
W centrum, bo jest ich niewielu w porównaniu z tym, co było. Właśnie na tej ulicy tam sobie rezydują. No i tak to wygląda. Ale niestety, niestety największa ilość bezdomnych jest w San Francisco. Jedno z najbogatszych miast i to, co już kilka razy podkreślałem, z własnego wyboru. To nie jest tak, że tutaj w Chinatown, bo zobaczmy, nagle mamy znowu chińskie napisy.
Że aparat, kamera i ruszamy, moi drodzy, na spacer po ścisłym centrum. W Nowym Jorku widzieliśmy w Lincoln Center, czyli w jednym miejscu był teatr, filharmonia. Los Angeles też ma takie miejsce, to się nazywa Music Corner.
Jesteśmy w Centrum Muzycznym Los Angeles. To jest opera. Dyrektorem tej opery jest Placido Domingo. A naprzeciwko opery jest Teatr Narodowy. A na wprost mamy ratusz Los Angeles.
Niespełna 15 lat temu zbudowano Walt Disney Hall, czyli hala Walta Disneya. Zdjęcie spróbować zrobić i ruszamy na tył. Zrobiono tutaj taki mały ogród botaniczny, a tam Frank Gehry.
To jest lilia Franka Gehry'ego dla Liliany Disneyowej.
Centrum Los Angeles. To jest puste, bo okazało się koszmarem. I jedziemy do Beverly Hills. No i tak ludzie tu mieszkają, funkcjonują. Ile to jest? 200 metrów od ratusza? Po lewej stronie będzie ściana wieżowców ścisłego centrum Los Angeles. Są zaplecza dużych sal konferencyjnych, sal wystawowych, bo już tutaj ta konstrukcja, która ma... Do centrum w przeciwieństwie Nowego Jorku, do Los Angeles nikt nie przyjeżdża. Tu nie ma po co przyjeżdżać, bo to jest dzielnica biurowców. To nie jest dzielnica mieszkaniowa, to nie jest Manhattan. Najwyższy budynek zresztą ma niewiele ponad 310 metrów, no czyli to jest dużo i niedużo. Miejsce, gdzie żegnaliśmy Michaela Jacksona. Nie, nie, jeszcze kawałeczek. Po lewej stronie. No to jest hala Los Angeles Lakers i miejsce, gdzie żegnaliśmy króla popu. O, teraz widać. Staples Center, proszę bardzo. Tutaj potężne zatory. Dobre jest to, że my po prostu jak gdyby nie stoimy, tylko się jakoś tam przemieszczamy wolno, bo wolno, ale to jest dla wybrańców. Tu nie ma zwyczajnych firm. To jest absolutnie najwyższa półka światowa. Mamy tutaj biżuterię, mamy ubrania.
Rodeo Drive, proszę na górę spojrzeć. Rodeo Drive. Rodeo Drive.
Wiedział, gdzie jest.
Teraz kolekcje, a to są sztuczne wszystko.
Oliver Stone. Greta Garbo. Idę sobie. To są ręce i nogi. Michael Jackson.
Very good.